Czołem, czołem YouTube. Troszkę mnie nie było, kilka miesięcy. Jestem z nowym filmem. Mam nadzieję, że przyjmie się lepiej niż poprzednie. Choć wiem, że obecne trendy na rynku YouTube'owym są takie, że większość oglądających woli oglądać shit, niczym telewizję śniadaniową, czyli nic nie wnoszące w wasze życie filmy, a wszyscy oglądają wow, ale on mądrze mówi, a mówi o niczym. A filmy, nie mówię o moich akurat, ale o sąsiednich kanałach, również merytorycznych, nie rozwijają się. Stoją. Nie mają wzięcia filmy, które coś was mogą nauczyć, które coś wniosą w wasze życie. Czasy mamy spokojne, ale niepewne. Więc chyba warto zwrócić uwagę na filmy, które coś wnoszą w wasze życie, a nie pierdzielenie o tym, że jak jest zima, to musi być zimno i braciszkowie pada śnieg. Dobra, mniejsza z tym. Wracam po kilkumiesięcznej przerwie. Będzie kilka filmów. Nie mówię, że pojawią się z tygodnia na tydzień, ale wpadną regularnie. Na pewno cztery. Zobaczymy, jak się przyjmą. Liczę na was. Oczywiście nie żadne patronity, żadne kawy, żadne chuje muje dzikie węże. Po prostu like, sub, komentarz. To mnie napędzi do kręcenia następnych filmów. A w dzisiejszym odcinku chciałem zademonstrować wam, ale jak i sobie, bo w zasadzie chciałem zaspokoić własną ciekawość, a przy okazji nakręcę do tego film. A film będzie nawiązywał odrobinę do pierwszej pomocy, a mianowicie będzie dotyczył się nożyczek. <clears throat> Tak. Na rynku dostępnych mamy wiele nożyczek ratowniczych. Chodzi mi o nożyczki ratownicze, które należy mieć w swojej apteczce pierwszej pomocy na wyjścia. Nożyczki służą do rozcinania odzieży, do cięcia bandaży, plastrów, ale główną domeną nożyczek jest cięcie odzieży, żeby dostać się do krwawiącej rany, a żeby ją zaopatrzyć w środki, które mamy w apteczce. Do testów mam trzy pary nożyczek. Nożyczki z typowej marketowej apteczki. Apteczka, nie wiem, za dwadzieścia, dwadzieścia, trzydzieści złotych. W każdym markecie, sklepie budowlanym idzie kupić tanią apteczkę, dobrze wyposażoną. Moja jest akurat z Biedry i jest bardzo dobrze wyposażona. Wystarczyło odrobinę własnych rzeczy tam powrzucać i apteczka spełnia swoje założenia. Kolejnymi nożyczkami będą nożyczki z Chin. Niestety człowiek nie spojrzał na rozmiar albo w pośpiechu zamówił małe. Małe nożyczki mieszczą się mechaniksy, ale ledwo, ledwo. Chodzi o to, żeby zobaczyć, jak one tną. Rozmiar malutki i nożyczki, które w zasadzie Zmotywowały do nakręcenia tego filmu, a raczej zachęciły do poznania, jak tną nożyczki. Tu akurat nożyczki, nie wiem czy polskiej firmy, czy nie polskiej, sprzedawane przez polski sklep jako bodajże Polska, Black Front. Black Front. Normalny rozmiar. Moje łapy w rękawicach wchodzą. I zobaczymy. Mamy trzy pary do porównania. Nożyczki Black Front, nożyczki Made in China, AliExpress i nożyczki marketowa apteczka. Jeśli jesteście ciekawi efektów doświadczenia albo eksperymentu, zapraszam do oglądania. Mam tu kilka sztuk różnych szmat. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zmiana ustawienia kamery. Trzy pary nożyczek. Szmaty w stylu t-shirt. Grube spodnie robocze. Polar. Każdy z nas ma polar na sobie, więc warto przetestować. I spodnie Helikon U T P w ripstopie, a żeby sprawdzić właśnie, jak się tną materiały w typie ripstop. Lecimy z pierwszym ripstopem. Pierwsze lecą AliExpress. Jak widać, na ripstopie lecą bardzo dobrze. Kolejny market, marketowa apteczka, zwykła Biedronka. No, tutaj zacięcie. Tną ripstopa równie dobrze. No, największe, najpotężniejsze, więc myślę, tu nie będzie zaskoczenia, ale kto wie. Wszystkie trzy pary nożyczek przecięły cienkiego helikonowego ripstopa. No najlepiej w mojej dłoni leżą te duże Black Front. No ale wiadomo, że są duże i fajnie leżą. Ale również, czy czułem różnicę? Minimalną. W zasadzie, gdybym robił to w ciemno, myślę, że nie poczułbym różnicy, które były które. Żeby nie przynieść za dużo lasu do domu, odłożyć w jedno miejsce. Lecimy z polarem. Żeby nie przeciągać, nie opowiadać żadnych bajek, lecimy z polarem. Też stary, wysłużony polar.
Tym razem zaczniemy od Black Frontów. Mamy od razu podwójną warstwę, czyli ściągacz z gumą, nożyczki Black Front. Widać na załączonym obrazku, jak poszło. Teraz małe nożyczki China Express. No kurczę, szkoda, że niedopatrzenie kupiłem małe. No trzeba się nachechłać. Ale tną. Ajajajaj. Wiadomo, są małe, są krótkie. Zupełnie inna jakość cięcia, ale tną równie dobrze, jak widać. Polar się poddał. I ostatnie, trzecia para z testowych nożyczek. Marketowe, apteczkowe. O, dobra, tu na gumie, jak widać, mam nadzieję, jak nie, to zrobimy powiększenie. O, na gumie utknęły, przecięły, ale utknęły. Dalej idą należycie. Trzecie, Biedronka, bo są akurat z Biedronki. Tak, na polarze już różnicę widać. Widać znacząco było, że duże, w sensie normalnej wielkości Black Front leciały jak wściekłe. Małe z racji wzrostu leciały ciut gorzej. No inna powierzchnia cięcia. Uznajmy, że o jedną trzecią są mniejsze długością cięcia, więc leciały ciut gorzej. I marketowa apteczka na ściągaczu z gumą utknęły na dłuższy czas. Potem poszły, a tu różnica była zauważalna na polarze. Jest to fakt faktem gruby polar, ale różnicę było czuć, a o to chodzi w teście, ażeby tą różnicę było czuć. Co teraz lecimy? Grube, wręcz pancerne spodnie robocze. <clears throat> Z wstawkami rzekomo z kordury. Dolecimy do tej kordury, czyli podwójna warstwa materiału. No, zaczynamy od chinioli. Jeszcze faktycznie na moje łapy są małe, jak wszystko. Dobra, podwójne zakończenie. Lecą. No.
Kordura. O, czuć opór, ale lecą. Tu dojdziemy do trzech warstw materiału, żeby nie przy samym szwie. U, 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 u. Dobra, poszły. China Express przecięło portki. Pierwsze cięcie jest najłatwiejsze, gdyż spodnie nie, no, są zamknięte, łatwiej się tnie niż teraz takie luźne. Ale przecięło. Tu jest rzekomo warstwa z kordury. Przeszło. Pod spodem normalna warstwa portków. Tu była jeszcze wstawka, czyli mieliśmy trzy warstwy, tak? A raczej cztery, bo jeszcze zagięcie. Czyli naprawdę grube, pancerne spodnie poszły. Lecimy nożyczkami z Biedronki. Ten sam manewr. Widać, widać. Ok, na podwójnym materiale było czuć wyraźny opór. Zobaczymy, co będzie na potrójnym. Jak mówię, teraz już się podwija, nie to co za pierwszym cięciem. Ale lecimy. Tu materiał bez, powiedzmy, że bez problemu. Dochodzimy do kordurki rzekomej. Lecą. No, tu już, o, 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 dobra, doszliśmy do tej warstwy grubej. Tu się już zacinają. Przeszły, ale zdecydowanie się ślizgały. Bardzo duży opór. Jak widać, no jest tych warstw materiału. Mamy raz. W tym miejscu mamy ile? Jedną warstwę, drugą warstwę zaszytą, czyli mamy drugą, trzecią, czwartą, piątą i tu jeszcze zaszytą. Generalnie sześć można uznać warstw materiału. Nie cienkiego, choć nieco zużytego. Z dużym trudem dały radę. Myślę, że przy Black Front nie będzie zaskoczenia, ale lecimy. Test ma być wiarygodny, więc wszystko musi być w identycznych warunkach. No, zakończenie spodni bez problemu.
W zasadzie tego się spodziewałem. Black Front bez zająknięcia, bez zatrzymania, bez uślizgnięcia. Te same warstwy materiału co poprzednie nożyczki. Jednak i rozmiar, i jakość. Black Front podrzucę później w opisie, co to jest za firma, skąd się to wzięło, bo jest to od niedawna na rynku, prawdopodobnie, znaczy kilka lat. Bardzo mnie zaciekawiło, dlatego wziąłem Black Fronta, tak samo stazę taktyczną Black Fronta, która też będzie testowana. Jak widać, nożyczki robią robotę w porównaniu do pozostałych, które na tych spodniach już utknęły. A że rzekomo kordura, no o, jest wpisane, że kordura. Ciekawe, ile w tym prawdy. I na sam koniec leci stary, wysłużony t-shirt. Kurczę, bez żadnej dziury to może szkoda, choć wygląda już jak wygląda, ale szkoda niszczyć. Jeszcze by powychodził, kurde. Dobra, bez śmichów. A tu pierwsze, tym razem pierwszy leci Black Front. I tutaj możecie się śmiać, że wcześniej pancerna odzież, w sensie i polar, i te spodnie robocze. A na koniec wziąłem zwykły t-shirt. Ale właśnie, czasem łatwiej jest uciąć coś sztywnego niż miękkiego, gnącego się, a t-shirt jest delikatny, stąd w ostatnim momencie spakowałem t-shirt, aby się przekonać, jak sobie radzi z t-shirtem. Lecimy. Black Front jako pierwsze. No to sobie już w t-shircie nie pochodzę. Black Front bez zająknięcia. China Express bez zająknięcia. Chociaż można zauważyć wyraźnie, że właśnie jest to takie cięcie krótkimi odcinkami i bardzo strzępi, chociaż to nie ma żadnego znaczenia przy ratowaniu życia, ale tak jak Black Front robi ładne, teraz znaleźć się w tych szmatach, ładne w zasadzie gładkie cięcie, tak te mniejsze China za każdym razem powodują takie cięcie szarpane, szarpane, ząbkowane cięcie. I ostatnie Biedronka.
Też z t-shirtem bez problemu, czyli jednak myliłem się. T-shirt jest bardzo cienki, do łatwego cięcia. To żeby sobie trochę utrudnić, żeby wydłużyć nieco film, zrobimy podwójny t-shirt i przejdziemy jeszcze do Polarka. Podwójna warstwa t-shirtu. To nam nigdy nie grozi mieć dwa razy, ale dobra, Biedronka, China i Black Front. Dobra, nie ma porównania. Jednak Black Front i wygoda użycia, i szybkość działania są nieporównywalnie lepsze od pozostałych trzech par nożyczek. Chciałem jeszcze wrócić do Polaru. Jako że test pojedynczy mamy zaliczony. Polar ma tutaj jeszcze wstawkę z jakiegoś tam materiału. Nie jestem krawcem ani materiałoznawcem. Nazwijmy go Ortalion. O splocie gdzieś tam ripstop. Podwójny kołnierz, podwójne szwy. Zobaczymy, jak sobie poradzą z takim wyzwaniem nasze nożyczki. Pierwsze, marketowa apteczka. No, ślizga się. Trzeba przyznać, że się ślizgają bardzo. Uuu, dobra, trzeba sobie pomóc. Tną. Czasem mają uślizg. Musiałem sobie lekko naprężyć materiał. Przecięły. Zobaczymy sobie China. O, problem z zastartowaniem tak samo. Tu też w tym samym miejscu problem. Przecięły tylko ciut lepiej niż Biedronka. I duże, w teorii profesjonalne, bez zająknięcia na początku, bez zająknięcia tutaj. I tu też celowo jeszcze dojechałem do zszycia, czyli kilkukrotna warstwa materiału. Znów wynik ten sam jak na poprzednich materiałach. Black Front wygrywa. O, może tak. I jeszcze mam jeden pomysł w głowie, bardzo surrealistyczny, ale korci mnie. Jako że ten test jest i dla Was, i dla mnie przy okazji, przetniemy suwak. Zobaczymy, czy sobie nożyczki poradzą z suwakiem. Czy się nie rozlecą. Pierwsze, Biedronka. Z oporem, ale poszło. A suwak, czyli też po poczwórna warstwa materiału plus suwak. China Express.
No. Bardzo porównywalne do Biedronki. Myślę, że standardowo z tymi nie będzie zaskoczenia. Tak, tu nie było żadnego zająca. Czyli jednak Black Front zdecydowanie widać różnicę między Black Frontem a pozostałymi nożyczkami. Dają radę, ale zdecydowanie gorzej. Black Front jako faworyt wygrywa to porównanie. Tak, czy było to zaskoczeniem, czy nie? Sami sobie odpowiedzcie. Dla mnie test był bardzo ciekawy. W sensie chciałem poznać wyniki tego testu. Spodziewałem się takich wyników, ale myślałem, prawdę powiedziawszy, że Biedronka będzie zdecydowanie gorsza. Że nie da rady. Ona dała radę, dała gorzej radę. No w warunkach naprawdę polowych, wymagających szybkiego działania, to już nie bardzo. Ale w warunkach laboratoryjnych, jakie tu mamy, dała radę, mimo że odczuwalna była różnica na niekorzyść. Te małe Chińczyki, no ciekawe jakby się zachowywały duże. W większości przypadków ciut lepsze od Biedronki, ale zdecydowanie było widać różnicę między China a Black Front. Więc jeśli zależy Wam na jakości, a tu chodzi o ratowanie życia, jeśli musimy komuś rozciąć nogawkę albo odzież, to chodzi o ratowanie życia, więc polecam coś bardziej profesjonalnego. I nie jest to jakiś majątek. Te nożyczki ratownicze Black Front prawdopodobnie za nie dałem trzy dychy. Prawdopodobnie, bo było to już dwa lata temu. Prawdopodobnie trzy dychy, więc nie jest to jakaś tam stuwa. Inne, lepszej marki, czy bardziej profesjonalne, nie powiem. Droższej marki można kupić za stówę. Jakieś latermany składane za cztery stówy. Ale po pierwsze, nie jestem ratownikiem jeżdżącym w karetce. Jest to apteczka dla mnie i jak widać te w naszych amatorskich działaniach sprawdzają się idealnie. A jeśli w końcu zacznę jeździć na obstawy jako ratownik, co może kiedyś nastąpić, za rok, może dwa, myślę, że też będą w moim zestawie, bo naprawdę dają radę. Jestem na podstawie przeprowadzonego testu, jestem z nich mega zadowolony. Polecam serdecznie. Ciekaw jestem, jak w testach wypadnie staza taktyczna marki Black Front, ale to już nie dzisiaj, lecz wkrótce. Zapraszam do komentowania, lajkowania, no i oczywiście suby. Suby motywują do działania.
Mam nadzieję, że się podobało i zostaniecie na dłużej. Stali widzowie, że będą zadowoleni z powrotu, z nowego, ciekawego, mam nadzieję, materiału. A mam nadzieję, że tym materiałem przyciągnę nowych widzów, nowych subskrybentów, którym też będzie się kanał podobał. See you next time.